Dzień dobry, buenos dias. Z tej strony Agnieszka.
I Bartek.
Pokazaliśmy już Wam, jak wygląda prawdziwa i autentyczna Dominikana. No to teraz przyszedł czas na kolejne karaibskie i co najmniej tak samo wyjątkowe miejsce.
Zapraszamy do Meksyku.
Cześć, nazywam się Karolina Rosowska i jestem pilotką Biura Podróży Rainbow. Tak się złożyło, że mieszkam w Meksyku od jakiegoś czasu, a przyjeżdżam tutaj od bardzo, bardzo dawna. Dzisiaj Was chcę zabrać na wycieczkę z Rainbow w niesamowite miejsce. Zapraszam do Chichen Itza.
Żeby jeszcze lepiej poczuć atmosferę tego miejsca, spróbujemy przywołać Boga Kukulkan.
Znajdujemy się przed najważniejszym obiektem w całym Chichen Itza. Przed nami świątynia Kukulkana, świątynia pierzastego węża. To, co słyszeliście przed chwilą, to klaskanie, to była mobilizacja i zachęta dla niego, żeby zszedł do nas. Widzicie te głowy na dole świątyni? Dwa razy w roku idealnie pada cień na świątynię, który tworzy ciało pędzającego węża łączącego się z tą głową. Tak więc to wydarzenie można zobaczyć tutaj i wyłącznie tylko tutaj. To, co mamy tutaj przed nami, to nie jest zwykła świątynia, to nie jest zwykła budowla architektoniczna, to jest dużo więcej. Mamy tutaj ukryty kalendarz majański, któremu odpowiadają dni, tygodnie, miesiące i całe epoki. Wszystko zaklęte w tej budowli.
A to, co widzicie teraz, to świątynia Iguany. Skąd ta nazwa? Sami zobaczcie, bardzo łatwo zgadnąć.
A teraz zapraszam Was do majańskiego typowego domu. Z zewnątrz wygląda niepozornie, ale jak wejdziemy do środka, to poczujemy prawdziwą ulgę. I to bez klimatyzacji.
Chichen Itza to wspaniałe miejsce nie tylko jeśli chodzi o strefę archeologiczną i historię, ale również doskonała okazja, żeby kupić lokalne maski produkowane właśnie tutaj w Meksyku, co za chwilkę zobaczycie.
Chichen Itza to rozległe stanowisko archeologiczne. Mamy tutaj mnóstwo budowli, ale jest jedna, której nie można pominąć. To obserwatorium astronomiczne. Ta budowla pokazuje, jak niezwykle rozwinięta była ta cywilizacja, która mogła obserwować nieboskłon, wyliczać najważniejsze dla siebie wydarzenia, święta i dzięki temu trwać przez stulecia.
Drzewo, które widzicie za mną, to siricote. Majowie byli bardzo praktyczni i używali na różne sposoby wszystkiego, co ich otacza. No i tutaj liście drzewa siricote służyły jako papier ścierny lub pumeks, natomiast kwiaty wykorzystywane były do barwienia malowideł.
Na pewno zastanawiacie się, co się stało z Majami. Oni nie wyginęli, oni są wśród nas. Przedstawiam Wam naszego lokalnego przewodnika, bez którego ta wycieczka nie mogłaby się udać. Luis?
Ma'alob k'iin, bix a beele'ex, ki'imak in wóol táan taale'ex a wile'ex le nojoch múulo'oba'.
A co powiedział nasz przewodnik? O tym dowiecie się, kiedy tutaj przyjedziecie do nas. Zapraszamy! To, co Wam dzisiaj tutaj pokazałam, to zaledwie ułamek tego, co można tutaj odkryć. Dlatego, jeżeli jesteście ciekawi tego miejsca, to zapraszam wraz z Rainbow do Meksyku.
Po spotkaniu z majańską historią przyszła pora przenieść się w bardziej współczesne czasy.
No właśnie dzięki, Karolina, że nas tu zabrałaś. A gdzie jesteśmy? Jesteśmy w bardzo urokliwej knajpce z widokiem na rynek i będziemy próbować meksykańskich przysmaków.
Przystawki już wjechały, mamy nachosy z meksykańskimi sosikami, a za chwilkę danie główne, czyli zupa limonkowa. Przy okazji możemy zobaczyć, jak przygotowuje się prawdziwe meksykańskie guacamole.
Nie wiem, czy w ogóle wiecie, co to znaczy awokado. Awokado z języka nahuatl, aguacate, oznacza nic innego jak męskie jądra. Awokado jest uważane za afrodyzjak, tak jak wszystko w Meksyku.
Po zupie pora na prawdziwy lokalny rarytas, czyli cochinita pibil, wieprzowina marynowana w sosie pomarańczowym w jukatańskim stylu.
Najedzeni?
No jasne.
To idziemy zobaczyć miasto.
Jesteśmy w Valladolid. To typowo meksykańskie, niewielkie, ale bardzo klimatyczne miasteczko.
Warto wpaść tutaj chociażby tylko na chwilę, na szybką kawę i krótki spacer, aby poczuć klimat tego autentycznego miasta.
Jesteśmy, jak wiecie, w Valladolid. Jest to jedno z wielu magicznych miast Meksyku. Dlaczego magiczne? Bo ma wyjątkową architekturę kolonialną, fantastyczne restauracyjki klimatyczne z cudownym jedzeniem jukatańskim, świetne sklepiki z oryginalnym rzemiosłem. Tak więc, jeżeli chcemy poczuć prawdziwy Meksyk, prawdziwy magiczny Meksyk, to trzeba przyjechać do Valladolid.
Wybierając wakacje z Rainbow, koniecznie zobaczcie te miejsca, które Wam dzisiaj pokazaliśmy.
Chichen Itza i Valladolid to wspaniałe połączenie historii Majów i autentycznego, prawdziwego Meksyku. A w następnym odcinku pokażemy Wam tajemniczą, niezwykłą i jedyną w swoim rodzaju wyspę Cozumel.